Don't be surprised, sparkle in your eyes, it takes me all the way. High up above, while I was down below. I'm getting, I'm getting carried away.
Dzień dobry Państwu. Czwartkowe popołudnie, jak zwykle o tej porze rozpoczynamy nasze spotkanie w Lublin Niezależny, niezależne kropka com kropka p l. Lubelskie Obiady Czwartkowe. Rozmawiamy o sprawach ważnych dla naszego życia, dla naszego regionu, dla naszej ojczyzny. A moim i Państwa gościem jest Artur Soboń, kandydat listy Prawa i Sprawiedliwości do parlamentu.
Bardzo mi miło.
Miejsce dziewiąte.
Dzisiaj pan w Łukowie podczas spotkania powiedział mi, że zmizerniałem w stosunku do ulotki i zdjęcia na ulotce w czasie tej kampanii wyborczej, więc ja zamiast zjadać obiady, chodzę na obiady czwartkowe na rozmowy. I rzeczywiście tak trochę jest w ostatnim czasie.
No tak, bo tu nigdy nic nie ma do jedzenia, tak to się nazywa, obiady czwartkowe.
O, analogię historyczną rozumiem, żeby nie było.
Trzeba by pomyśleć o zmianie. Tak, no ta analogia też nie jest do końca szczęśliwa, bo wiadomo, czym były obiady czwartkowe i kto tam się gromadził i nad czym deliberował, ale jest czwartek, jest popołudnie, Rozmawiamy, no tyle, tyle analogii, że rozmawiamy o sprawach ważnych i poważnych.
<laughs> Natomiast I publicznych.
Tak jest. Miejsce dziewiąte na liście Prawa i Sprawiedliwości w naj, i stamtąd, stamtąd będziesz wybierany w najbliższych wyborach w niedzielę dwudziestego piątego października. Jesteś popierany przez Prawo i Sprawiedliwość.
Jestem tak, jestem,
Prze, przez Prawo i Sprawiedliwość i przez Prawicę Rzeczypospolitej.
jestem tak, także przez y, Polskę Razem, więc, ale to, to jest... Y, jestem na liście Prawa i Sprawiedliwości, jestem rzecznikiem tej kampanii Prawa i Sprawiedliwości tutaj w województwie lubelskim. No ale przede wszystkim no, jestem, mam nadzieję, popierany przez mieszkańców województwa lubelskiego.
Na pewno przez mieszkańców Świdnika.
Takie wyrazy, tak, znaczy no nie tylko Świdnika, ale oczywiście przede wszystkim tego miasta, w którym mieszkam. No ale takich wyrazów, gdzie, gdzie, gdzie to jest widoczne, to jakoś tam się zmaterializowało nawet, jest bardzo wiele. To znaczy jest na przykład moja wspólna inicjatywa, podpisanie przez Międzyzakładową Komisję N S Z Z Solidarność Lubelskiego Węgla Bogdanka, poparcia oficjalnego mojej kandydatury i takich wspólnych zobowiązań pomiędzy mną, gdybym został posłem, a górnikami z Lubelskiego Węgla, gdzie no, lubelski węgiel dzisiaj jest takiej trochę na takim zakręcie historycznym, to znaczy nie wiadomo, jaka pozycja spółki będzie w sytuacji, w której przejmie go, przejmie tą spółkę, tą kopalnię Enea.
To bardzo.
I no jest kilka rzeczy, które są ważne. Ważne są te programy strategiczne dla polskiego górnictwa, które przedstawi nowy rząd, żeby tam pozycja Bogdanki była pozycją ważną, aby ten węgiel, który Bogdanka produkuje i w ogóle rynek węgla był traktowany w sposób ekonomiczny, a nie polityczny. No i żeby wreszcie można było jakoś przeciwdziałać temu zalewowi węgla, impor- węgla importowanego, importowanego przede wszystkim z Rosji.
Z Rosji, tak.
Więc to jest, to jest jedna rzecz, do której się zobowiązałem. Druga rzecz to weryfikacji tych planów rozwojowych kopalni, które zostały zablokowane przez inwestora z Australii, szczególnie jeśli chodzi o rozpoznanie złóż K sześć i K siedem w kierunku Cycowa. No i trzecia rzecz to jest to, aby skoro Enea chce inwestować w lubelski węgiel, ma to być część większej grupy energetycznej. Mam nadzieję, że siedziba spółki będzie tu, gdzie jest, że podatki będą wpływać tu, gdzie jest. No o tą pozycję będziemy musieli walczyć, gdyby komuś przyszło do głowy, aby ją zmienić, natomiast i tą samodzielność ograniczyć. Natomiast ja mam takie oczekiwanie wobec nowego inwestora, aby skoro ma być Bogdanka częścią Enei, to żeby Enea w nowe bloki energetyczne, które są potrzebne i Polsce, i Lubelszczyźnie, inwestowała właśnie tutaj. Nie udała się inwestycja w energetykę tutaj przy lubelskim węglu ze strony inwestora zagranicznego. P G E inwestuje w Puławach, no to niech Enea inwestuje tutaj w okolicach lubelskiego węgla. Dla nas to tańszy prąd, bezpieczeństwo energetyczne, dla kopalni sprzedaż węgla i nowe miejsca pracy, więc wszyscy, wszyscy byśmy na tym skorzystali.
Otóż to, no jest to, jest to jedna z, jedna z racji i, i to jest jeden z elementów, yy, kiedy będąc obecny w parlamencie będziesz yy, zabiegał o to, żeby ten interes tutaj na tym, w tej, w tym aspekcie, na tej płaszczyźnie był realizowany.
No tak, wczoraj się spotkałem z, ze związkowcami z ruchu ciągłego w Puławach. Tam też są y, y, obawy o pozycję, o pozycję zakładów ocetowych w Puławach. Nie jest tak dobrze, jak mówi to Platforma Obywatelska. Wszyscy tam się boją o to, co dalej z Puławami. Więc y, ja można powiedzieć, że tak wyrosłem na takiego kandydata trochę, że tak powiem, przez ten helikopter i Świdnik przemysłowego, przemysłowego.
No więc właśnie, bo to jest, bo to był początek twojego, to był początek twojego kandydowania, yy, bo do, te, do tego chciałbym nawiązać też
Tak, i stąd też te Puławy, Kraśnik, Świdnik, Lublin, Bogdanka, no to to są rzeczywiście miejsca, w których mogę liczyć na głosy.
Bogdanka. Mhm. A Świdnik, bo zaczęło się od, od twojego sprzeciwu i twojej niezgody na to, co się wydarzyło wczesną wiosną tego roku, to znaczy kiedy rząd ogłosił, kto wygrał przetarg na helikoptery, na śmigłowce dla polskiej armii.
Szczęśliwie nie wygrał, to jest rzecz, którą chcę podkreślić, tak.
Czy też był wskazany jako...
Jedyna oferta, która jest rozpatrywana w tym przetargu, to oferta francusko-niemieckiego koncernu Airbus Helicopters. Oferta Świdnika i Mielca w ogóle nie były rozpatrywane. Ten kontrakt nie został podpisany i nie zostanie podpisany przed tymi wyborami, które będą miały miejsce w najbliższą niedzielę.
Zdaje się, że masz w tym swój udział istotny.
Wydaje mi się, że tą presję społeczną, którą wytworzyliśmy, ona zablokowała to szaleństwo i to szaleństwo nie zostało zrealizowane, chociaż rzeczy dzieją się cały czas. W ubiegłym tygodniu dowiedzieliśmy, jaka jest cena, ponieważ M O N skierował już wprost wniosek o negocjacje offsetowe do Ministerstwa Gospodarki. Okazuje się, że plany były takie, jeszcze w połowie kwietnia, dwudziestego pierwszego kwietnia prezydent ogłosił, że jedyną rozpatrywaną ofertą będzie oferta Airbus Helicopters, ale w połowie kwietnia jeszcze na komisji sejmowej rozmowy były o tym, że jesteśmy, czy zamierzamy, jest, mamy takie plany, aby kupić siedemdziesiąt śmigłowców i planujemy wydać na to jedenaście miliardów i pół, jedenaście miliardów osiemset milionów za siedemdziesiąt.
pięćdziesiąt. Potem liczba tych helikopterów.
Okazuje się, że po długich negocjacjach, które minister prowadził, ta cena została wynegocjowana i udało się osiągnąć mniej za więcej, czyli mamy pięćdziesiąt śmigłowców za trzynaście miliardów trzysta czterdzieści siedem milionów złotych. To wiemy już oficjalnie.
Z czego to, ale z czego to wypływa? Bo to, bo to no, ma wszelkie znamiona absurdu.
Wiemy już oficjalnie.
Znaczy z tego, że jedyną rozpatrywaną ofertą była oferta Airbus Helicopters, więc nie możemy dzisiaj powiedzieć, że w porównaniu, w porównaniu do oferty Świdnika i Mielca mamy tyle i tyle za Świdnik, tyle i tyle za Mielec, tyle i tyle za francuskie Caracale.
Czy dla... Pozycja kupującego jest o wiele słabsza niż pozycja sprzedającego.
Nie, jedyną ofertą, która była rozpatrywana, była oferta Airbus Helicopters. My do dzisiaj oficjalnie nikt, ani P Z L Świdnik, ani P Z L Mielec nie może powiedzieć, jaką cenę w tym przetargu złożył. Takie były warunki tego postępowania, bo to jest część tajna tego, tego postępowania przetargowego. M O N może bezkarnie mówić, że te oferty były porównywalne. Taka jest sytuacja dzisiaj. No ale w każdym razie,
No ale nawet jeżeli były porównywalne, no to yy, chociaż właśnie z tego powodu yy, powinna być wybrana któraś z dwóch pozostałych.
szanowni Państwo, M O N niestety uczestniczy w festiwalu propagandy na rzecz jednego z oferentów, firmy Airbus Helicopters, nie od dzisiaj. Znaczy to, że minister mówi o wojskowej wyżynie lotniczej, o tysiącach miejsc pracy, w sytuacji, w której negocjacje offsetowe się dopiero zaczęły. Znaczy ani ja, ani pan minister Siemoniak nie wiemy, jaki będzie dokładnie efekt wynegocjowanych warunków dla polskiej gospodarki po zakończeniu negocjacji offsetowych z Airbus Helicopters. Nikt tego, nikt tego, nikt tego nie wie.
A powiedz mi i telewidzom, co to są negocjacje offsetowe.
Znaczy chodzi o to, nie o żadną wojskową wyżynę lotniczą czy tysiące miejsc pracy. Nie. Offset był obowiązkiem każdego z oferentów. P Z L Świdnik też zaproponował wysokość tych zobowiązań offsetowych w wysokości czterech miliardów euro. To jest ogromny pieniądz. Ogromny pieniądz, z czego siedemset dwadzieścia milionów euro w wojskowych zakładach lotniczych w Łodzi i Dęblinie. Więc jeśli ktokolwiek mówi, że w tym przetargu nie zyskał Świdnik czy Mielec, a zyskała, nie wiem, Łódź czy Dęblin, to jest nieprawda, bo zyskałaby również, gdyby został wybrany, e, zostałaby wybrana oferta P Z L Świdnik. Więc offset jest po to, aby zabezpieczyć serwis i modernizację tego sprzętu wojskowego w Polsce. I tylko po to. To jest tego typu umowa, tam jest siedemdziesiąt punktów ponad, które Ministerstwo Obrony zaproponowało. Jest komitet offsetowy przy Ministerstwie Gospodarki i tą umowę spisuje, gwarantując zapewnienie tych, tych spraw związanych z serwisem i z modernizacją tego śmigłowca dla, dla polskiej armii, ale powiem tylko tyle, że jestem bardzo ciekawy, jak na przykład Ministerstwo Gospodarki, bo offset będzie jawny, zabezpieczy, zabezpieczy na przykład, yy, znaczy zabezpieczy te interesy, interesy zamawiającego, jeśli Francuzi nie zamierzają przekazać kodów źródłowych.
Tak, o tym już mówiliśmy i odnieść.
Może zamierzają, nie wiem. Do tej pory takiej deklaracji nie było. Dla mnie najgorsze, co się stało w tym tygodniu, jest cały czas coś nowego. To znaczy marszałek województwa lubelskiego, Sławomir Sosnowski z Polskiego Stronnictwa Ludowego, Zdecydował się podpisać list intencyjny. List intencyjny, który podpisali, który, który, który ten list podpisali marszałkowie województwa mazowieckiego i łódzkiego, w którym to województwo lubelskie przystępuje do programu wojskowej wyżyny lotniczej. Czyli my zamiast walczyć do końca, w sytuacji, w której ten przetarg nie jest jeszcze podpisany, nie, zamiast dbać o interes regionu, wybieramy interes partyjny koalicji rządowej P O P S L w imię propagandy oferenta, którego ta koalicja wybrała, uczestniczymy w tym cyrku, który jest wyłącznie propagandą Airbus Helicopters. Nie ma żadnej wojskowej wyżyny lotniczej, to jest kompletna bzdura, nie ma nic.
Czyli interesy partyjne przeważyły przy podejmowaniu decyzji przez marszałka Sosnowskiego,
Żałuję, że Sławomir Sosnowski to, to, to zrobił, ale to zrobił we wtorek i, i to jest fakt. Ten list został podpisany.
przeważyły wobec interesów, wobec interesów nas, mieszkańców Lubelszczyzny.
Czy łamano go kołem, nie wiem, ale, a, ale tak zrobił, jak zrobił.
Ale taka decyzja jest i jest ona, jest ona jawna.
Tak zrobił, jak zrobił.
Ja jeszcze chciałbym, bo też pojawiły się takie Mieliśmy chwilę przerwy w emisji programu, przerwy wynikającej z trudności technicznej.
Albo Airbus, albo Sosnowski. Ktoś nam chciał przeszkodzić.
Tak, tak właśnie, tak właśnie tutaj żartowaliśmy, bo mówiliśmy o sprawach, o sprawach istotnych i bo mówiliśmy o liście intencyjnym, który marszałek Sosnowski wraz...
To poważne zarzuty były. A... Znaczy, dziwiliśmy się, czemu marszałek Sosnowski zdecydował się uczestniczyć w propagandzie jednego z oferentów, Airbus Helicopters, podpisując list intencyjny o wojskowej wyżynie lotniczej.
Mhm.
Przypomnę, że Airbus Helicopters nie tylko nie ma zakładów na Lubelszczyźnie, ale nie ma ich w Polsce. A ta propaganda, którą głosi, no jest oczywiście w interesie oferenta, w interesie również rządu, który taką decyzję podjął, ale na pewno nie jest w interesie naszego województwa.
Czyli u marszałka Sosnowskiego interesy partyjne, czy też jakieś jeszcze inne, nieznane nam interesy, yy, przeważają, yy, przeważają ponad yy, interesami yy, mieszkańców regionu i, i dobra ekonomicznego yy, Lubelszczyzny.
Partyjne, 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 partyjne. P S L. P S L.
Tak to wygląda, yy, niestety. Ja jeszcze chciałem, yy, nawiązując do twojej kampanii wyborczej, wspomnieć o Twoim uczestnictwie przed laty w klubie myśli, myśli politycznej Vademecum na Kulu. To taki studencki klub, w którym obaj uczestniczyliśmy. Ja w pierwszych latach, można powiedzieć, jego istnienia. Ty nieco później byłeś prezesem Vademecum.
Byłem.
Jaki był cel tego klubu i czy dzisiaj można powiedzieć, że to, że jesteś w tym miejscu politycznym, w którym jesteś i że masz przed sobą taką drogę polityczną, jaką masz, czy zawdzięczasz to jakoś te, temu klubowi i temu, co się tam wydarzało?
No tak, na pewno, na pewno ten okres w życiu każdego człowieka trzeba dobrze wykorzystać, okres ten akademicki.
Mówimy o okresie studenckim, tak?
Tak. I, i Vademecum było taką drogą, gdzie można było się spotkać z różnymi ludźmi, spotkać się podczas ciekawych rozmów, debat, konferencji, wyjazdów, gdzie ścieraliśmy się co do tego, jak powinna wyglądać polska prawica, jak powinno wyglądać polskie, polskie państwo. Wtedy to były takie debaty pomiędzy, generalnie rzecz biorąc, Z H N-em i R O P-em, ale już wchodził ten czynnik, można powiedzieć, bardziej narodowo-radykalny, ale, ale w dużo mniejszym stopniu niż dzisiaj, bo dzisiaj z tego, co mi młodsi koledzy opowiadają, no to jest trochę, trochę to bardziej, bardziej, znaczy powstał w ogóle ruch narodowy i ten ruch narodowy ma swoje, swoich sympatyków i, i, i trochę tam jest bardziej dyskusja w ramach tego, tego obozu politycznego. U nas to, to było wtedy trochę, trochę szerzej, natomiast to, że w ogóle to trwa, to, że kolejne pokolenia młodych ludzi gotowi są współtworzyć ten Akademicki Klub Dyskusyjny Vademecum, że trzymają tą linię taką e, narodowo-chrześcijańską, ideową tego klubu.
Bo, bo tak...
Dzisiaj e, mamy kolejnego prezesa. Wiem, że naprawdę są to aktywni, aktywni ludzie. No, to, to jest niezwykłe. To jest absolutnie, absolutnie niezwykłe i podziwiam, podziwiam wszystkich tych prezesów, którzy byli po mnie, bo wiem, że oni mieli trudniej, bo no wie, wiecie Państwo, no jak, jak ja byłem prezesem klubu Vademecum, no to wystarczyło rozwiesić kartkę A cztery w dziesięciu miejscach jednego budynku e, e, KUL-u i była pełna sala ludzi, no bo było ciekawe spotkanie, nie?
Tak, no ja pamiętam, pamiętam w czasach, kiedy
Natomiast ja doskonale sobie dzisiaj zdaję sprawę z tego, że ciekawe spotkanie można sobie wyklikać na internecie, można no, dotrzeć dzisiaj z informacją, na, na, namówić młodych ludzi do aktywności, no to naprawdę, naprawdę podziwiam.
chociaż, chociaż muszę powiedzieć, jak ja rozmawiałem z kolei z jednym z późniejszych już po tobie yy, sprawujących, yy, piastujących tę funkcję prezesa Vademecum yy, człowiekiem, to mówił, że z podziwem z kolei patrzył na, na te lata, kiedy myśmy działali, nie mając właśnie dostępu ani do internetu, ani do yy, z drukowaniem też wtedy było, nie było tak łatwo jak teraz, a jednak przecież ukazywało się pismo Vademecum, które miało swoją znaczącą siłę rażenia intelektualnego na uniwersytecie i nie tylko, bo ono było czytane również na innych, na innych uniwersytetach, a wydawane takim, można powiedzieć, amatorskim sumptem.
Na uczelni, tak.
Ale bo celem Vademecum było między innymi poprzez pogłębioną formację taką intelektualną, również duchową, przygotowanie się do służby publicznej na różnych szczeblach. I kiedy patrzę na twoją kampanię i patrzę na twoje zachowania yy, i patrzę też na e, twoich starszych kolegów, moich rówieśników, takich jak profesora Mieczysława Rybę, czy e, naszego kolegę Andrzeja Mańkę, czy Mirosława Króla, myśmy wszyscy e, wyrośli z Vademecum i jakoś skutecznie na różnych szczeblach i na różnych poziomach tę służbę publiczną w oparciu o to, co wynieśliśmy, o te zasady, które wynieśliśmy z Vademecum, e, pełniliśmy.
Znaczy, pan profesor wspiera mnie w tej kampanii, on mnie zresztą wciągnął do, do, do Vademecum i był takim naszym opiekunem.
I, i Mieczysław Ryba, no nie, nie, nie bez kozery tutaj wspominam tam.
Pan profesor Ryba, no to to jest jego, jego, jego zasługa, że, że ten klub w ogóle trwa, bo, bo rzeczywiście on się tym opiekuje i jest wielkim autorytetem dla kolejnych prezesów. Myśmy wtedy byli nie aż tak od siebie odlegli wiekowo, on był młodym pracownikiem naukowym, dopiero zaczynał, więc no to była duża satysfakcja. Jest dzisiaj satysfakcja dla mnie, że wszyscy się razem trzymamy. Mam poparcie również od naszego wspólnego znajomego, też prezesa, prezesa klubu Vademecum, poparcie kontrowersyjne, acz interesujące, czyli Artura Zawiszy, który na swoim Facebooku napisał, napisał, że w Lublinie to, to na PiS. E, wiemy, jakie Artur ma poglądy dzisiaj, więc no to, to, to jest, to jest, znaczy na mnie, tak.
W Lublinie na PiS i w Lublinie na, na byłego prezesa Vademecum Artura Sobonia, tak.
No, tak.
Musimy kończyć niestety, bo jest czas kampanii wyborczej, jest napięcie również tutaj w tym studio. Arturze, życzę Ci powodzenia i mam nadzieję, że następnym razem, kiedy się tutaj spotkamy, będę mówił do Ciebie, panie pośle.
Bardzo dziękuję, bardzo się staram o to i bardzo Państwa proszę o to, abyście Państwo rozważyli możliwość głosowania na mnie w niedzielę dwudziestego piątego października.
Niech Państwo nie rozważają, tylko po prostu zagłosują. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Bardzo dziękuję.